W dzisiejszym odcinku będziemy oglądali znaleziska z Google Maps i Street View z TikToka. Zobaczymy, co ludziom udało się znaleźć. Dobrze, oglądamy teraz pierwszy, który będziemy oglądali. Zobaczymy, co będzie. Miejsca, których nie powinieneś szukać w Google Maps. No zobaczymy. Dobra, widzimy ziemię, coś koleś szuka. Victoria Lake in Africa. No dobrze. Jezioro Victoria w Afryce. Irigua Island. No i co on tutaj może zobaczyć, znaleźć dla nas? No jakby inaczej. Krew jest! Patrzcie, patrzcie to. Widzicie, tutaj krew jest. Zaraz tu cofniemy. O, tutaj. Tutaj jest krew, jak widzicie. Tutaj. I my nic nie możemy z tym zrobić. Dobrze. Tyś to znalazł. Dobrze. Coś ty znalazł. Szkoła. Czy on znalazł szkołę Gumballa, do której on chodzi? Zaraz zobaczymy. Dobrze. Tu szkoła. Tu szkoła. Tak, faktycznie. Czyli znalazłeś szkołę, w której, którą ins- czyli znalazłeś szkołę, na której inspirowali się, żeby stworzyć świat według Gumballa. Szkołę. Tu szkoła, patrzcie i tu. Jeden do jednego. Czyż nie? What the fuck is this guy doing? Co ten facet tutaj robi? W wolnym tłumaczeniu. Dobrze. Znając życie, jesteśmy gdzieś w Stanach. Teraz ładujemy sobie Google Street View. No i co? Aha, dobrze. Czyli to jest easter egg. Koleś sobie jedzie jak Harry Potter, tak? Avada Kedavra i te inne sprawy. Znając życie, jak ja bym to wyszukał, to już by tego nie było, jak zawsze, nie? Kamera była. Kurde! Bardzo fajne. Czyli start rakiety. O, tego to bym się nie spodziewał. Dodajmy, że oglądamy to wszystko pierwszy raz. Tak więc nie wiemy, co może się znaleźć na tych, na tych nagraniach. Fajne. Nie do pomyślenia. Naprawdę fajny widok. Jeżeli nie widzieliście, jaka wielka jest rakieta na tle człowieka, to polecam sobie zobaczyć. No dobrze, rakieta startuje w kosmos, już to wiemy. No fajne, naprawdę. Ten TikTok mi się podobał. Send this to that person. Wyślij to do tej osoby. Czyli jeżeli kogoś kochasz, to wyślij jej ten, ten film. No zobaczymy, co te Google uchwyciło na zdjęciu.
Serce mamy. No fajne, fajne. Jeżeli macie drugą połówkę, to najlepiej wyślijcie to jej i ona się z tego bardzo ucieszy. Chmura w kształcie serca. Czyżby to jest nawiązanie do mojego poprzedniego filmu? Jezioro w kształcie serca, które tak często oglądacie? Proof we aren't alone. Dowód na to, że nie jesteśmy sami. W kosmosie czy na Ziemi? Dobrze, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Czy to, czy to U S A? Big Dick Lake. Jezioro Wielkiego Penisa. No, fajnie, fajnie. Poza tym nic tu nie widać, że to jest jezioro Wielkiego Penisa. Wyślij to do kogoś, kto tu pasuje. No zaraz zobaczymy, co tu jest. Portland. Czyli jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Idiot Creek. Potok idioty. No to ładnie. Pielgrzymka idiotów. Już wiem, na co dam swoje pieniądze w kościele na tacę. Na pielgrzymkę idiotów. No pokażcie, co my tutaj znajdziemy. To ma być jednorożec. O! Albo ktoś wiedział, albo ten koleś naprawdę znalazł jednorożca. Widzę dynię na Halloween. Widzę osobę przebraną za jednorożca, jakąś kobietę. Może to być jej matka albo babka. No i dziewczynkę. Fajne, fajne. Google było w domu jakiejś osoby? To, to też jest niemożliwe. Dobrze. Nie wiem, gdzie jesteśmy, w jakimś pokoju. Toaleta, to jest bardziej do toalety podobne. Bo drzwi obok drzwi, ścianki. Dobrze, coraz bliżej, coraz bliżej. Dobrze, nie będę ukrywał, przyznam, że to też widziałem, nie? No co? Facetowi się jakoś do kibla weszło. Nie oglądaliście Harry'ego Pottera? Do ministerstwa jak chcieli, chcie, do ministerstwa jak chcieli się dostać, to też do kibla wchodzili. No, koleś się za dużo Harry'ego Pottera naoglądał. Jest przecież coś takiego jak Potteromania. No. Kibel to nasz drugi przyjaciel. Gdzie my jesteśmy? Malezja? Nie. Medan jakiś? Nie wiem, co to jest. Tapaktuan. No dobrze. Możemy być w Tapaktuanie. I co pan tutaj znajdzie? No pokaż no. Tapaktuan Tappa. No ale pokaż. Na razie jest tylko jakieś jezioro. Morze? Morze jakieś? No i... Wielka stopa! Patrzcie. Tem, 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 tem. To jest dowód na to, że giganci kiedyś żyli na Ziemi. To już koniec naszych TikToków. Jeżeli filmik wam się podobał, to dajcie lajka. Na razie, cześć. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pięknym zdjęciem jeziora w kształcie serca. Na razie, cześć.